Pod koniec czerwca pod Wersalem zaczynają się gromadzić oddziały wojskowe. To powoduje rozchodzenie się pogłosek o tym, że król będzie próbował siłą przywrócić poprzedni stan ustrojowy we Francji. Do tego król podejmuje decyzję 11 lipca, aby zdymisjonować Neckera. Król nie tylko pozbawił go funkcji ministra finansów, ale kazał mu opuścić Francję w ciągu 24 godzin. Wieść o tym dociera do Paryża 12 lipca. Zaczynają się niepokoje. 13 tłum plądruje klasztor lazarystów, bo ktoś puścił plotkę, że zakonnicy rzekomo przechowują zboże. Żadnego zboża nie znaleziono, ale klasztor splądrowano i zdemolowano. Lud, obawiając się interwencji wojskowej, postanawia się uzbroić. Zajmuje więc koszary inwalidów i postanawia zająć Bastylię. Jak pisze historyk Mieczysław Żywczyński, cała załoga Bastylii to było 125 żołnierzy, w tym 95 inwalidów. A w Bastylii, która kiedyś była więzieniem politycznym, przebywało wówczas zaledwie 7 więźniów. 4 fałszerzy, 2 chorych umysłowo i 1 uwięziony na życzenie ojca. Tłum udaje się pod Bastylię, tym bardziej, że rozchodzą się plotki, że działa Bastylii są skierowane na miasto i mają ostrzeliwać Paryż. To, co się wydarzyło później, tak relacjonuje Żywczyński. Na prośbę delegatów miasta, komendant Bastylii, Lunaj, usunął wymierzony w miasto, ale nieczynne od przeszło 100 lat armaty. Pozwolił także innemu delegatowi zwiedzić całą fortecę. Wpuścił nawet tłum, gdy jednak ten ostatni chciał siłą wkroczyć do wnętrza. Kazał dać ognia do atakujących. Paru z nich padło, część wycofała się w popłochu, ale ci, którzy mieli broń palną, zaczęli strzelaninę, na którą z Bastylii również odpowiedziano ogniem. Wkrótce jednak zaczęły napływać nowe tłumy w towarzystwie Gwardii Mieszczańskiej, prowadząc armaty zabrane z koszar inwalidów. Załoga Bastylii nie była przygotowana do oblężenia i zresztą nie zamierzała się bronić. Pod jej wpływem Lunaj zgodził się na kapitulację, uzyskawszy od atakujących przyrzeczenie puszczenia wolno całej załogi i spuścił most zwodzony. Zaledwie jednak tłum wtargnął do twierdzy. Zamordowano 6 obrońców, a później i Luneja. Część załogi została ranna. Głowy zabitych obnoszono na pikach po mieście.
Uwolniono także więźniów Bastylii, oklaskując ich jak bohaterów. I to wydarzenie stało się symbolem rewolucji francuskiej. Dlaczego? Bo Bastylia była symbolem absolutyzmu. I mimo iż w czasach rewolucji Bastylia była trzeciorzędnym więzieniem i nie spełniała już tej roli jak w czasach Ludwika XIV, to każda rewolucja potrzebuje symboli. Zdobycie Bastylii, a później jej zburzenie, było takim właśnie symbolem zburzenia starego porządku. I właśnie ten dzień, kiedy zdobyto Bastylię, 14 lipca, jest do dzisiaj we Francji obchodzony jako święto państwowe. Stał się symbolicznym dniem początku Wielkiej Rewolucji Francuskiej. Kiedy Ludwika XVI zbudzono w nocy i powiedziano o tym, co się wydarzyło w Paryżu, miał powiedzieć: to jest bunt. Książę d'Elancourt odpowiedział: nie najjaśniejszy panie, to rewolucja. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin 1768. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.